Hejeczka, jesteśmy już w Gdańsku. Taki dojazd był nieciekawy, bo tą siódemkę cały czas remontują. Tu jest ten główny deptak Starego Miasta i... Oj, ona jeszcze jedzie na motorze. <laughs> Tam jest Neptun, idziemy najpierw zamówimy jedzenie, a później zobaczymy, co dalej. Okazuje się, że ciężki temat z miejscówą, żeby coś zjeść. Znaczy się tam, gdzie jest niedobre, to jest pusto, ale to, gdzie jest dobre, to jest pełno. Wysłaliśmy oczywiście dziewczynę Martę, żeby sprawdziła.
Tak. Neugebauer.
Negebauer. Martę Negebauer. <laughs> No, czujemy się trochę zagubieni. Zaraz zobaczymy.
Tą dużą?
Tą taką największą chcę, jestem bardzo głodna.
<laughs> A u was jak tam?
No nic, na razie w miejscu jeszcze stoimy.
Z wyborem. Na razie przeglądamy stronki.
<laughs> Oglądamy obrazki.
Szukamy kredek, żeby pomalować.
<laughs> Gdańsk, Gdańsk, Gdańsk. Tam widzimy z tyłu. Zobaczcie, Neptun stoi. Po renowacji. Już wrócił na swoje stare miejsce, fontanna. Oczywiście pierwsze co, to trafiliśmy do restauracji. Najlepiej zjeść w sprawdzonym miejscu. Akurat tutaj mamy Sfinksa. Po jedzonku gdzieś się przejdziemy, trochę jeszcze wam opowiem, pokażę tutaj ten Gdańsk. Generalnie jeździć po nim motocyklami nie będziemy, stąd pojedziemy później na Westerplatte i nad morze, także pokażemy też, pokażę wam plażę. Fajne miejsce w ogóle, tak dosyć tutaj spokojnie. Chociaż ludzie patrzą na mnie, ciekawe. Muszę sobie zrobić koniecznie koszulkę Fabiq Moto. Zamówię z kilka na początek, żebyście też, jeśli będziecie chcieli, to będziecie mogli takie koszulki dostać ode mnie. No i co? Fajne miejsce, sporo ludzi tak naprawdę. Dzisiaj piękny dzień, ciepło, przyjemnie, fajnie się jechało. Ciuchy tekstylne się sprawdzają. No dobra, tyle na razie, idę na jedzonko. Siedzimy sobie w restauracji i oczywiście fani ścigaczy i wyścigów. Co oglądają? Dzisiaj niedziela. Nie wiecie, to wam podpowiem. Oglądamy?
Oglądamy.
MotoGP!
MotoGP.
MotoGP, widzicie? Ała.
<laughs> MotoGP. Rossi drugi, elegancko. A Marquez się wywalił, bardzo mu dobrze.
<laughs> Gdzie? Marquez do Yamahy słyszałem jakieś ma przejść.
Nie, Pedroza.
A nie, Pedroza, no.
Pedroza.
Do nich. Dają, dają.
Albo Winiales.
Także, o, widzicie, czekamy na jedzonko i jest całkiem przyjemnie. Niektórzy mają MotoGP. Co tam, Głodomory?
A to też taka fajna motocyklowa para, nie znacie ich jeszcze. Możecie powiedzieć, o, jak jeździcie? Janusz?
Z1000.
Lena.
<laughs>
MT-7, super motocykl, najlepszy na świecie.
Potwierdzam.
Yamaha, Yamaha, pamiętajcie,
Yamaha,
Yamaha, Yamaha,
Yamaha.
tak.
Yamaha.
MT-07.
Ale kawa też dobrze daje, nadążasz za nią jeszcze.
Też daję. Nadążam, nadążam.
<laughs>
Ona trochę lepiej w zakręty wchodzi niż ja. Lepszą ma pozycję na motocyklu.
Kolanko do boku.
Tak.
Tak, dopiero drugi sezon, ale uczymy się, także nadążaliśmy dzisiaj, jest okej.
Fajnie, fajnie, że dzisiaj jesteście ze mną.
Cieszymy się.
Z <laughs> nami wszystkimi. To wszystko Zbyszek chce wciągnąć sam.
Nie no, pomożecie.
<laughs> Tu mamy coś na patyczkach. A co to tu jest?
Nie, w sumie to nie ma tak dużo tego bułką się naje.
Nie ma dużo, no.
A tam co?
Tylko tak wygląda, nie?
Takie ciemne coś.
Ale ładnie wygląda, nie?
Dzięki.
<laughs>
A jakie
No to możecie popatrzeć, jak to.
Smacznego!
oliwki, wielkie, nie?
Pokaż. Bo to oliwki mutanty są. <laughs> Jedliśmy trochę, nie? <laughs> Troszeczkę. Idziemy teraz pod Neptunika, o fajeczka. Marasek od ciebie to pod wodą. <laughs> Zobacz, już oczko puszcza, tak.
Tam nie wiem.
Dobra.
Nie nagrywaj.
<laughs> Dwa od razu. No, idziemy teraz pod Neptuna zrobić sobie foteczkę. Taką pamiątkową. Pamiątkowe selfie. Będzie, co? Fajna ekipa w ogóle. Świetnie, że ze mną tutaj przyjechaliście. Bardzo mnie to cieszy. To dla tych, którzy idą ze mną teraz, ale mnie nie słuchają. <laughs> Ale fajnie, naprawdę. Cieszę się, że wyciągnąłem was tą traskę i ze mną przyjechaliście. Mam nadzieję, że będzie częściej. A teraz o, dla tych, którzy nie byli w Gdańsku, zobaczcie, tutaj stoi odrestaurowany po renowacji Neptun, który parę dni temu wrócił właśnie z warsztatu. I tu sobie zrobimy foteczkę. Jakąś ładną. O, tu jest Neptun. Jest tutaj, odkąd pamiętam to miasto. <laughs> Także warto tu zajść, tam dalej się ciągnie też ta starówka jeszcze.
No chodź się stukniemy, nie?
My nie będziemy daleko chodzić, bo już czas na nas, żeby powoli wracać.
Od razu wszyscy śmiech.
No i teraz tak, koszulki wszyscy pokazać. Ładnie. Tak, ci co mają, robimy fotę. Fajnie tu na deptaku śpiewają, grają. Git. <laughs> Jesteśmy na Westerplatte, z tyłu za mną budynek. Raczej ruiny budynku. Pokażę wam. I zaraz idziemy pod pomnik już, który tam daleko widać. Taki to budynek, pewnie jakiś obronny tutaj był. Zdobyty. Nie ma żadnej tablicy informacyjnej, żebym mógł wam poczytać. Chociaż nie, jest tablica. Ale nie będę czytał.
Idziemy zobaczyć. Idziemy dalej. Pod pomnik strzelimy sobie foteczkę, jakieś selfie i lecimy w traską do domu, bo w ogóle zrobiło się późno. Zwiedzanie. O, proszę bardzo. Koszary. To były koszary. Najgorsze to w tym wszystkim motocyklowym zwiedzaniu jest to, że wszystkie te rzeczy, o, proszę bardzo, trzeba taszczyć ze sobą. <laughs> Nie jest lekko. Nie, Martuś? A ja muszę mieć obie ręce wolne. Idziemy teraz pod pomnik Westerplatte. Dawaj, robimy fotę i spadamy.
Czyli jednak do Trzech Razy Sztuki nie będzie. Nie
A to dotąd dojeżdżałeś tylko. No tak, tu się zaczęły schody, więc nie pakujemy się na górę, tylko zrobimy sobie stąd foteczkę i lecimy dalej, bo trasa jeszcze daleka.
Daliśmy radę. O, tam siedzą nasi leniwce.
Dziewczyny sobie poszły na górę, jeden chłopak tylko, <laughs> mam nadzieję, że da radę.
Ogarnąć, siema.
A my sobie tak siedzimy tu pod pomnikiem z Hustlerem. To jest mój kumpel Hustler.
Siema.
Jak tam ci się podoba dzisiejsza wycieczka?
Bardzo fajnie zorganizowana trasa przez Fabika. Elegancko zajechaliśmy sobie do Krosna, później na storóweczkę do Gdańska na jedzonko. Szybka fota pod Neptunem, no i teraz zwiedzamy właśnie Westerplatte. W drodze powrotnej jeszcze chyba mamy zaliczyć tor, tak?
Jeszcze tak, jeszcze tor nas dzisiaj czeka, <laughs> jest godzina 16, ale do toru niedaleko 50 km.
Także myślę, że z Gdańska do Olsztyna w godzinę będziemy musieli obrócić, jak zwykle tempem turystycznym. Także <laughs> bądźcie z nami, oglądajcie Fabika bloga.
No. O, dzięki! To Hustler fajnie mnie tutaj za tego zareklamował. Wpadajcie do mnie, zobaczcie resztę filmików.
Daliśmy radę. A tu zdychlaki nasze warmińskie.
No hejeczka, dojechaliśmy do Pszczółek i na kartodrom Pszczółki. Całkiem fajny i wcale nie mały tor. Myślę, że można byłoby sobie tutaj całkiem ciekawie pokręcić. Na pewno ładniejszy niż w Toruniu, w Bydgoszczy. A Jastrząb, no co, podobny, ale ten wygląda na szybszy. Całkiem fajny obiekt. Będzie chyba trzeba coś tu zorganizować, jakieś szkolonko. Chcecie? To coś zrobię, no. <laughs> No dobra. Tyle z toru, lecimy chyba dalej, bo już zostało nie za dużo do domu. A tak naprawdę czasu nie za dużo, bo tutaj mamy ze 160 km na chatę, więc trzeba jechać.
Ładnie chłopaki dają. No, dolecieliśmy do Olsztyna. Jak się macie, robaczki, po trasie?
Dobrze, bardzo dobrze.
<laughs> Fajnie?
Możemy jeszcze Kraków zaliczyć.
Jeszcze raz.
Pośladeczki rozruszać teraz?
No. I jechać w trasę dalej.
<laughs> Fajnie. O, Hasler zmęczony, taka trasa to na ścigaczu po tych dziurach.
Zmęczony. Pierwsza trasa porządna w tym sezonie. Kurde. Kolana bolą, starość nie radość.
<laughs>
Alpresu, stop czy coś.
Ostatni papieros.
The last one.
<laughs>
Fajnie. Starość nie radość.
No dobra, a ja muszę zadzwonić do
A co was boli?
Kolana.
Kolana.
Kolana, no.
A mnie poślady.
Kolana.
<laughs>
Ręce, co?
Także co, fajnie dojechaliśmy do Olsztyna, te kółeczko zaplanowane, taka pętla gdańska, że tak powiem, fajnie wyszła. Dzień uważam za bardzo udany, piękna aura, fajni kompanii do jazdy, dzięki, że pojechaliście ze mną. I tyle, kończymy na dzisiaj. Trzymajcie się, hejeczka, cześć.